Tak wygląda burza w Kunowie. Ze szkoły wróciłem cały zmoknięty, burza mnie złapała podczas drogi do domu. Na szczęście dotarłem, ale dosyć mocno zmokłem. Na drodze jest pełno kałuż, droga jest cała, jakby można już to uznać, zalana. Jest taki nawalny opad deszczu, że droga już po prostu... Szkoda, że tego rzecz nie widać. Stąd może będzie nie bardzo, ale jakby nie zauważycie, ale naprawdę mówię wam, na Boga przysięgam, że jest droga zalana. Tam trochę można zauważyć, jak się woda odbija. To jest po prostu ulewa. Patrzcie, jakie kałuże są. Może jeszcze trzaśnie, 3 razy trzasnęło i to tak blisko. Ja, tam rynna już ta stara nie wytrzymuje. Patrzcie, co się stało normalnie. Ja nie wierzę. Cała droga poszła. Co jest, jaka ulewa? Podwórko też tak samo zalane. Ale ulewa. Jak się skończy ulewa, to spróbuję wam jeszcze pokazać tą drogę zalaną, o jeśli jeszcze będzie. Ja nie wierzę. Skąd się taka ulewa wzięła? Patrzcie, jakie są na działce te. Tego nie widać tak samo, ale to wszystko jest od deszczu, ale tu to już widać. Ale masakra. O, deszcz się uspokoił. No teraz już jest trochę słabiej. Zaraz wyjdę, tylko niech się trochę uspokoi. No już droga mniej zalana, ale jeszcze coś będzie, może... Muszę tak w górę kierować. Nie nagrałem tej drogi, słuchajcie, bo niestety nie uda się. Wiecie, o co chodzi, to jest... Niestety nie uda się, bo będzie deszcz mi wyłączał kamerę. Patrzcie, jakie tu są, o! Błoto po prostu, bagno. Ja nie wierzę. Tu tak samo.